Pytanie.
Panie Przewodniczący, chciałem zadać, przyznam, chciałem zadać pytanie o kwestie światopoglądowe i obyczajowe. Natomiast pan rzecznik Joński jakby ex cathedra wyłuszczył nam podejście S L D w tej materii, także inna sprawa. Ostatni wpis na pańskim blogu to sierpień dwa tysiące jedenasty rok. Skąd ten brak chęci kontaktu z wyborcą? Może nie wie pan, co, co należy komentować i zastanawiam się, czy w ogóle pan śledzi ży- życie publiczne, ogląda telewizję, czyta gazety lub czasopisma.
Proszę pana, <clears throat> proszę pana, chciałem pan, panu powiedzieć, że czytam gazety lub czasopisma oczywiście od dawna. Nie prowadzę bloga i to jest moje zaniechanie, za co muszę przeprosić, ale to, co pan powiedział, to mnie skłania do tego, żeby zacząć go prowadzić znowu. Natomiast trochę zmieniłem formę działania. Codziennie gdzieś jestem, jak pan pewnie wie, jestem szefem S L D na Mazowszu. Tam jest czterdzieści, tam są czterdzieści dwa powiaty, w związku z tym, żeby to objechać, ja robię to z wielką przyjemnością. Notabene Mazowsze pozdrawiam. Z wielką przyjemnością spotykam się z ludźmi. Ważniejsze jest to, żeby pojechać do powiatu albo do gminy, gdzie będzie trzech wyborców, trzy osoby i z nimi pogadać, niż pisać na blogu. Chociaż tak naprawdę lepiej by było zrobić jedno i drugie. W sprawie Jońskiego, żeby pana zadowolić, bo rozumiem, że chce pan dostać oklaski. Joński nie powiedział mądrze, ale za to przeprosił. Mamy w sobie, my politycy S L D, tyle skruchy, tyle wdzięku, tyle inteligencji, że umiemy to zrobić, umiemy to zrobić.
Panie przewodniczący, ja widzę, że pan liczył na oklaski, ale, ale ich nie ma.
Nie, ja dla niego chciałem, ale się mu nie udało.
E, proszę, ale krótko.
Mo, mo, moje pytanie o, o, o to zaniechanie, jeżeli chodzi o bloga, wynika z atencji, z troski i z lewicowej wrażliwości społecznej, bo no nie pociągnie pan na tej zapasowej wątrobie, prawda, tak długo, no.
Mhm.
Proszę pana, ja panu powiem. Ja zacznę, ja zacznę pisać na tym blogu po to, żeby pan fajniejsze pytania zadawał, bo widzę, że... Bo widzę, bo, bo widzę, że to, jeżeli taki człowiek jak ja nie da wam inwencji, to utoniecie w sondażach. Niech pan uważa.
I co, i nic? I cisza? I nie ma riposty?
Nie,
Zatkało go, ale wie pan
Tak.
nie, nie, nie.
co? Niech pan... Niech pan... Niech, niech pan się nie, niech pan się nie martwi, Dominikę Wielowiejską też zatkało, jak zrobiłem wywiad. Nie ma problemu.
Ty, nie, nie martwię się, tylko tonięcie, deszcz i woda ostatnio się wszystkim traumatycznie kojarzą, także i, i to mi się kojarzy traumatycznie.
A niech pan się wyrwie z traumy, naprawdę.
Z chęcią, jeżeli, jeżeli pan przewodniczący zacznie pisać tego bloga, z chęcią będę się uczył od takiej tuzy lewicy jak pan przewodniczący.
Dobrze.
No pięknie, wymiana uprze...
Ja rozumiem, że umie pan czytać, bo żeby, żeby nie było sensu
Wy... Ko, ko... A już
Tak samo jak pan
pisania, tak?
chciałem,
przewodniczący czyta czasopismo.
Okej, okej, okej.
a już chciałem powiedzieć, że taka miła wymiana uprzejmości. No skończyło się, no właśnie.
Ruch Palikota czasami popieramy.
Młodzi ludowcy mają odwagę? Proszę.
Panie Przewodniczący, otyłość i nadwaga stały się ostatnio bardzo poważnym problemem.
Ale